Niedługo rusza 12. edycja Nagrody Młodych Dziennikarzy imienia Bartka Zdunka, o której najlepiej opowie nam sama koordynatorka i mój dzisiejszy gość Natalia Prokop. Cześć.
Cześć.
Skąd w ogóle wziął się pomysł na całe przedsięwzięcie?
Pomysł na inicjatywę zrodził się w głowach studentów Dziennikarskiego Koła Naukowego Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie, którzy znali się z patronem konkursu, czyli z Bartkiem Zdunkiem. Bartek Zdunek był studentem, tragicznie zmarłym studentem dziennikarstwa i komunikacji społecznej, po którego śmierci znaleziono wiele tekstów dziennikarskich, ale nie tylko, także takich opiewających w twórczość poetycką, które nie ujrzały światła dziennego i były pisane do przysłowiowej szuflady. W związku z tym w głowach studentów zrodził się taki pomysł na danie przestrzeni osobom, które tworzą, ale nie pokazują tych tekstów nikomu, tylko właśnie piszą je do tej przysłowiowej szuflady. I miał powstać taki konkurs, który był inicjatywą od młodych dla młodych, aby dać właśnie miejsce na postawienie pierwszych bądź też kolejnych kroków w dziennikarskim i medialnym świecie.
Skoro wiemy już, kto jest patronem i czym jest Nagroda Młodych Dziennikarzy, to przejdziemy może do aspektów takich bardziej organizacyjnych. Kto czuwa nad całym przedsięwzięciem?
Jeżeli chodzi o organizatorów konkursu, to jest ich kilkoro. Przede wszystkim jest to Dziennikarskie Koło Naukowe Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie, które działa w obrębie Instytutu Dziennikarstwa, Mediów i Komunikacji Społecznej. Są to studenci oczywiście i studentki, którzy należą do tego koła i właśnie są studentami Instytutu. Dodatkowo jest to Krakowski Oddział Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, Krakowski Oddział Gościa Niedzielnego i Fundacja imienia księdza profesora Andrzeja Baczyńskiego, a partnerem konkursu niezmiennie od wielu lat jest Fundacja imienia Świętej Królowej Jadwigi dla UPJP2 w Krakowie, która rokrocznie jest bardzo na nas otwarta i wspiera nasze działania oraz inicjatywy. A nad całym przebiegiem konkursu w głównej mierze czuwają właśnie studenci i studentki z IDMIX-u Uniwersytetu Papieskiego, którzy działają w celu tego, aby ten konkurs jakby był jak najbardziej szeroko rozpoznawalny, by jak najwięcej osób się o nim dowiedziało, że jest taka możliwość, aby postawić te pierwsze bądź kolejne kroki i postawić na swój rozwój w dziennikarskim, medialnym świecie. To studenci prowadzą social media konkursu, tworzą różne wydarzenia, przedsięwzięcia i dbają o to, żeby przez cały czas trwania edycji i przez cały okres przygotowań do edycji, które rozpoczynają się tuż po rozpoczęciu danego roku akademickiego, konkurs żył i jak najwięcej osób po prostu się o nim dowiedziało.
Chciałabym Cię teraz poprosić, żebyś nieco przybliżyła, jakie są kategorie i kiedy ruszają zgłoszenia do nagrody.
Zgłoszenia ruszają 1 grudnia i jest to rokroczna tradycja, zawsze 1 grudnia jest start zgłoszeń i to jest właśnie dzień, kiedy oficjalnie razem ze startem zgłoszeń rozpoczyna się dana edycja, a wcześniejszy czas to są oczywiście przygotowania, już się staramy wtedy działać i w mediach społecznościowych, i nie tylko, ale właśnie oficjalne rozpoczęcie edycji wiąże się z tym dniem rozpoczęcia zgłoszeń. Zgłoszenia zazwyczaj można nadsyłać do mniej więcej połowy marca. Często były one przedłużane, bo było duże zainteresowanie i wtedy była możliwość tego, że na przykład jeszcze o tydzień je przesuwaliśmy, ale zawsze zamykały się właśnie w marcu. Można zgłaszać się w 4 konkursowych kategoriach, w kategorii Inicjatywa Roku, w kategorii Reportaż po debiucie, Młodzi twórcy filmowi oraz debiut publicystyczny.
A są może jakieś nagrody specjalne, bo jak wiemy, każdy uczestnik jednak liczy, że coś może zyskać dzięki konkursowi, nie tylko rozwijanie oczywiście swoich pasji.
Nagrody są pieniężne przede wszystkim i myślę, że to, <laughs> tak jak mówisz, wiele osób może zainteresować. Natomiast jeżeli chodzi o dodatkowe jakieś tutaj części, no to zawsze staramy się o to, aby były to gadżety właśnie związane z Nagrodą Młodych Dziennikarzy, z logiem, które mogą się przydać do codziennego użytku. Poza tym, jeżeli chodzi o kategorię reportaż po debiucie, taką nagrodą dodatkową jest publikacja w jednym z podmiotów Gość Media, bo w tej kategorii nadsyła się prace dotąd niepublikowane. I myślę, że taką główną nagrodą jest też to, że można się spotkać, można się odważyć, wysłać zgłoszenie, bo już samo wysłanie zgłoszenia wymaga, myślę, dość sporej odwagi, bo jednak wystawiamy coś, co stworzyliśmy na opinię kogoś innego, a z tym bywa ciężko. Także myślę, że to jest też taka nagroda też dla każdego uczestnika. I konkurs jest taką przestrzenią właśnie do podzielenia się twórczością i też takim miejscem, gdzie można poznać wartościowe osoby, też już mówiąc w kontekście między innymi gali finałowej, na której ogłaszani są rokrocznie laureaci.
I jak właśnie wspomniałaś, co roku nagrody są wręczane na uroczystej gali, którą Ty sama prowadzisz, więc doskonale wiesz, jakie to są emocje. Mogłabyś nieco opowiedzieć o przygotowaniach do tej gali, ile one trwają?
Gala finałowa jest takim świętem dla nas wszystkich. Zawsze jest takim świętem, staramy się o to, aby była świętem właśnie młodego dziennikarstwa, młodego takiego ujęcia świata medialnego, właśnie tych osób, które wchodzą dopiero na rynek, które stawiają pierwsze bądź kolejne kroki, ale jakoś tak powiedzmy w miarę w początkowej fazie. I przygotowania do gali w zasadzie rozpoczynają się z momentem przygotowań do danej edycji, bo już wtedy gdzieś z tyłu głowy tworzy się pomysł, gdzie ta gala mogłaby się w tym roku odbyć. Niezmiennie oczywiście w Krakowie, <laughs> ale gdzie konkretnie. Jak najlepiej to wszystko przeprowadzić, jeżeli chodzi o zaplecze techniczne, kogo zaangażować, jakich gości zaprosić, bo też staramy się, aby w każdej kategorii zawsze osoba, która jest aktywnym praktykiem, aktywnym dziennikarzem czy pracownikiem świata medialnego wręczała tą nagrodę. Jak rozwiązać też kwestie części artystycznej, co powinno się znaleźć, do kogo się zwrócić i jak to wszystko najlepiej zorganizować tak, aby było dopięte na ostatni guzik. I przez cały czas trwania edycji oczywiście gala też jest jakby taką częścią przygotowań i naszych działań. Natomiast już takie dopinanie jej na ostatni guzik zaczyna się właśnie po okresie Świąt Wielkanocnych, bo od dwóch edycji już gala odbywa się w maju i w tym roku też jest właśnie taki plan, aby to maj był miesiącem, kiedy będzie finał konkursu.
Z roku na rok zgłoszeń jest coraz więcej. I czy w tym roku też czekacie na takie właśnie przysłowiowe perełki?
Oczywiście, że tak. Mamy nadzieję, że zgłoszeń będzie jeszcze więcej niż w poprzednich latach i że właśnie odkryjemy te przysłowiowe perełki. Są aż 4 kategorie. Zawsze tematy nadsyłane to są bardzo ważne społecznie tematy i mamy nadzieję, że w tym roku będzie podobnie, a nawet jeszcze lepiej.
W takim razie bardzo dziękuję. Na koniec może jeszcze poproszę Cię o takie krótkie zachęcenie do wzięcia udziału w nagrodzie.
Myślę, że odważcie się pokazać swój talent światu, no i zgłoście się do konkursu Nagrody Młodych Dziennikarzy imienia Bartka Zdunka. Czekamy na Wasze zgłoszenia.